Siemano, witam was w odcinku czterdziestym trzecim z serii Gothic Ciekawostki. W tym odcinku pokażę wam pozostałe ciekawostki i bugi zawarte w Gothic dwa. Dobra, jesteśmy teraz koło Słonecznego Okręgu i mamy tutaj taką jaskinkę, gdzie znajdziemy ciała ee, no jakichś ludzi. Dobra, tutaj mamy szkieleta też z surowym mięsem, też taka ciekawostka. No dobra, więc wbijamy tutaj. E, najlepiej mieć przemianę w coś. Dobra, spróbuję tam wejść też krokiem, czyli klawiszem D lub A, ale nie wiem, czy wyjdzie, dlatego mam też przemianę. Dobra, no to jakby co, to się przemianamy. Dobra, jesteśmy za. Tutaj się już możemy odmienić. Jakaś pochodnia by się przydała. A, chwila. Dobra, tutaj ciał nie mamy teraz. Aktualnie, ale w którymś tam rozdziale pamiętam, że są te ciała, bo ja tu już byłem. No dobra. No i to jest właśnie, tutaj znajdziemy takie ciała. Właśnie Miltena, Saturasa, nie no, nie, no i jakichś magów wody w każdym bądź razie i kilku ludzi też znajdziemy. No dobra, i tutaj mamy ten kamień magiczny też, no dobra. No to przechodzimy do kolejnej ciekawostki. Ok, do kolejnej ciekawostki musimy użyć kodów. No dobra, klikamy klawisz F sześć, no i po prostu schodzimy pod tekstury. O, tutaj mamy coś takiego. Taki dołek. I tutaj powinien być Mixi. E, właśnie. No, u mnie go tutaj nie ma, niestety. No, ale tutaj właśnie taka jaskinka drobna. No, też e, powinienem ją pokazać. Dobra, no to przechodzimy dalej. Dobra, teraz jesteśmy w Jharkendarze. E, dokładnie tutaj na mapce. No i tutaj mamy jedyną w grze drabinę właśnie w Gothic dwa Noc Kruka. W Gothic jeden było ich pełno, a w Gothic dwa właśnie nie było żadnej. No oprócz tej. Dobra, to są te dwie drabiny. E, tutaj właśnie jest e, też skarb do wykopania. No dobra. O, mamy ten skarb do wykopania. No dobra, to kopiemy. I co my tutaj y, możemy znaleźć?
Starą kamienną tablicę, pierścień jakiś, no i to tyle. No dobra. Dobra, kolejna ciekawostka. Jesteśmy w, w zamku, w Górniczej Dolinie. No i dobra, idziemy tędy. E, tutaj mamy skrzynię, którą nie da się otworzyć. Tego nie da się otworzyć, jest napisane nawet na górze. No dobra, przechodzimy dalej. Dobra, kolejną ciekawostką jest jaskinia wino ukryta. E, jest tam na mapie. No dobra. No i potrzebujemy tutaj, żeby to otworzyć, potrzebujemy łoju kretoszczura. Ja już to mam otwarte. Łój kretoszczura możemy kupić od Martina. Tego właśnie w porcie, tego strażnika. Co tam chroni właśnie e, tych e, towarów od paladynów. No dobra, kolejna ciekawostka. Dobra, kolejna ciekawostka. Kolejną ciekawostką, nawet e, dwie ciekawostki pokażę. E, jest, jesteśmy teraz właśnie na farmie Onara. I jest tutaj e, obok jest ukryta taka krypta Inubusa chyba, czy kogoś tam. No właśnie, dobra. No to idziemy tędy. W Jarkendarze właśnie jest jeszcze notatka taka od Pirani Bites. Jest ona gdzieś na, ukryta na drzewie, ale nie mogłem jej znaleźć, więc nie nagrałem tego. No dobra. E, tutaj mamy też właśnie dwie ciekawostki takie. To, że jest tutaj na nagrobkach napisy. Gdzieś tutaj właśnie jest też e, wielki obcy krasnolud, czyli ten gość, co właśnie był tam, też był podpisany właśnie mm, za przełączą. Dobra, mamy tutaj dwa przełączniki. Najpierw ten, później ten. Dobra, schodzimy na dół. Ja już tu byłem. Mamy tutaj szczaw królewski, mamy tutaj e, jakieś księgi i strażników krypty. Jak wszystkich pokonamy i w ogóle, to się pokaże tutaj ten Inubus czy jakoś tak. No dobra, to przechodzimy do kolejnej, e, kolejnej fajnej miejscówki. Dobra, kolejnym i ostatnim miejscem, jakie pokażę, e, jesteśmy właśnie u tych bandytów, co porwali Lucię. Jesteśmy za farmą Sekoba. No i dobra. I tutaj się wspinamy na, te, na takie pogórki. Okej. Okay. I teraz właśnie musimy iść tędy. Po tym czymś. A nie. I musimy wspiąć się właśnie na ten namiot. Tutaj mamy taką deskę. Idziemy po desce.
I tutaj znajdziemy eliksir zręczności, e, kilka przedmiotów, no jakiś zwój, pazury, łuk, no, kilka zwoi, kości goblina, dobra. No i to by było na tyle w tym odcinku, no to na razie.